Cześć kochani, zapraszam Was na kolejny odcinek z zestawieniem ulubieńców ostatnich miesięcy. Natomiast dziś skupimy się na kosmetykach do makijażu oczu oraz ust. Dzisiejsze zestawienie otworzy baza pod cienie do powiek z marki Claresa. Jest to jeden z nowszych produktów dzisiejszego zestawienia, jeżeli chodzi przynajmniej o moment premiery. Ta baza pod cienie do powiek spodobała mi się o tyle, że jest to taka hybryda pomiędzy typowym korektorem a bazą, która ma za zadanie przyczepić nam cienie nieco silniej. W mojej opinii absolutnie nie jest to produkt do użytku profesjonalnego, raczej jest on przeznaczony dla osób, które po prostu chciałyby używać jakiejś bazy, która od razu wyrówna im kolor na powiekach, natomiast nie będzie im skóry na powiece obciążać. Zwróćcie uwagę, że kolor jest dosyć ciemny. W moim odczuciu jest to na zdecydowany plus, dlatego że w użytkowaniu powoduje to taki efekt, że zaczerwienienia i innego rodzaju niedoskonałości są doskonale przykryte. W moim makijażu ta baza sprawdza się doskonale. Oczywiście absolutnie nie sprawdzi się osobom, które mają wyjątkowo jasną karnację. Wydaje mi się, że tutaj mamy do czynienia wyłącznie z jednym kolorem, natomiast tak czy tak uważam, że to jest jeden z najlepszych produktów ostatniego czasu, jeżeli chodzi o nowości, które myślę, że wielu osobom będą pasować w takim codziennym makijażu. Następnym kosmetykiem wartym uwagi jest przepiękny pojedynczy cień do powiek z marki Clare w odcieniu Naked Strawberry 921. Kolor, zobaczcie, wygląda w ten sposób. Jest to taki szlachetny odcień pomiędzy różem a złotem. Natomiast jest tutaj ciekawe zjawisko, ponieważ mamy zarówno żółto-złote drobinki, jak i dosyć zimno, takie liliowo-różowe, dzięki czemu uzyskujemy naprawdę bardzo fajne połączenie raczej cieplejszego odcienia tutaj tego koloru, dzięki czemu ładnie i spójnie oraz bezpiecznie będzie wyglądał taki kolor na większej liczbie karnacji. Wydaje mi się, że też takie połączenie tych drobinek daje bardzo ciekawy efekt, dzięki któremu wydobędzie blask niejedna tęczówka oka. I to, co jest też istotne w doborze cieni, to oczywiście nie tylko dobieramy do samej tęczówki, ale także patrzymy, czy te cienie będą dobrze korespondowały z naszą karnacją, która mimo wszystko ma głównie podtony takie biało-żółte, przynajmniej w naszej szerokości geograficznej. Według mnie jest to jeden z niewielu takich prawie kolorowych cieni, które naprawdę dają przepiękny blask w makijażu i dodają takiego bardzo korzystnego pazura. Także jeżeli szukacie czegoś, żeby się troszeczkę odważyć, to to jest naprawdę bardzo dobre rozwiązanie.
Markę Clare też cenię za to, że te cienie wyglądają rewelacyjnie na każdym podłożu. Czy to jest korektor, czy to jest baza pod cienie, czy to jest młodsza powieka, czy też ta nieco starsza. Kolejnym moim ulubieńcem jest paletka cieni marki Affect, zaprojektowana przez polską makijażystkę Karolinę Matraszek. Zobaczcie, tutaj mamy do czynienia z aż 12 cieniami, praktycznie same nudziaki. 9 z nich to są piękne, matowe cienie w doskonałej jakości. Te z Was, które lubią jakość Affectu, podobnie do mnie, to na pewno także będziecie zadowolone. Te cienie moim zdaniem mają idealną równowagę pomiędzy pigmentacją, rozcieraniem, tym, żeby nie było ani za mokro, ani za sucho. Bardzo, bardzo mi to w pracy odpowiada i także lubię się malować cieniami tej marki w swoim prywatnym użyciu. Uważam, że też stosunek ceny do jakości jest bardzo dobry i mamy tutaj też praktycznie taką gotową paletkę do użytku, jeżeli ktoś szuka odcieni neutralnych z nutą ciepełka. Tutaj mamy dużo odcieni przejściowych, które są konieczne do zbudowania fajnego makijażu z przejściami, z dobrym roztarciem dziennego, jak i wieczorowego. Kilka cieni takich akcentowych, jeden czekoladowy ciemniejszy. Bardzo mi się też podoba ten cień, który jest troszeczkę coś w stylu takiego turbopigmentu. To jest taka zieleń z nutą seledynu połączona z dosyć ciepłym brązem. Bardzo fajnie to wygląda, zwłaszcza do zielonych tęczówek. Dwa cienie nieco bardziej połyskujące. Nie ukrywam, że wolę te matowe z tych palet. Te mogłyby być jeszcze nieco bardziej dopracowane w przyszłości, jeżeli chodzi o w ogóle błyski z Affectu, ale no tak czy tak uważam, że piękna, kompletna paleta. Gdybym w dniu dzisiejszym miała decydować się na jedną neutralną, nudziakową paletę, to myślę, że zdecydowałabym się na tą, zarówno jako początkująca makijażystka, jak i osoba, która chciałaby mieć dosyć dużo cieni w neutralnych kolorach i mieć po prostu jedną taką paletkę na różne momenty życia, jak wskazuje to nazwa samej palety. Kolejny kosmetyk może być Wam już dobrze znany z poprzednich filmów, mianowicie są to kredki do oczu Bell HYPOAllergenic Longwear Eye Pencil. Jedną z nich mam w kolorze takiego czekoladowego brązu, jest on bardzo zbliżony do kredki Maca w odcieniu Coffee oraz taka ciemno-szara, która bardzo dobrze sprawdzi się do niebieskich i ciemno-niebieskich oczu. Wydaje mi się, że to są bardzo dobre kredki do takiego codziennego zastosowania. Może tutaj nie nastawiałabym się na jakąś super ultra trwałość, ale na takie delikatne podkreślenie oka. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby nie malować cieniami oczu, tylko właśnie sobie delikatnie narysować co nieco tutaj przy linii rzęs kredką i wtedy rozmazać delikatnie pędzelkiem, to wydaje mi się, że to połączenie będzie naprawdę bardzo dobre. Jeśli szukacie kredek łatwych w użyciu i w rozcieraniu, ale niekoniecznie jakichś nie wiadomo jak trwałych, to będzie to fajne rozwiązanie, natomiast absolutnie nie będą to kredki w stylu zastygających na mur beton. Na chwilkę jeszcze wrócę do marki Claresa i pokażę Wam dwa kosmetyki, które mi się bardzo dobrze sprawdziły. Jeden z nich to jest żel do brwi bezbarwny z efektem laminacji brwi. Zobaczcie, szczoteczka jest bardzo fajna, ponieważ jest ona malutka, silikonowa, nakłada niewielką ilość produktu i właśnie taka ilość, czyli bardzo mało, wystarczy do uczesania i utrwalenia brwi, dzięki czemu nie będą one w żaden sposób się poruszały przez cały dzień, bez względu na to, czy będzie wiatr, czy deszcz, po prostu brwi będą na swoim miejscu. Także jeżeli nie chcecie korzystać z zabiegu laminacji brwi lub z jakichś względów Wam się on nie podoba, efekty po tym zabiegu, a chciałybyście utrwalić włoski na czas noszenia makijażu, to to jest bardzo dobry produkt. Drugim natomiast kosmetykiem jest niezwykle hypowany obecnie eyeliner z Claresy o nazwie Easy on the Eye i rzeczywiście bardzo łatwo się go używa, a to dzięki temu, że jego końcówka jest niezwykle precyzyjna, bardzo wygodnie się nim maluje i zwróćcie uwagę, że też odcień czerni jest naprawdę głęboki tutaj do uzyskania. Także jeżeli rozpoczynacie swoją przygodę z eyelinerem, chcecie spróbować czegoś taniego z drogerii i zobaczyć, czy w ogóle będzie Wam się dobrze posługiwać takim produktem, no to nie wyobrażam sobie lepszego eyelinera na start jak ten. Ostatnim kosmetykiem w dzisiejszym zestawieniu będzie błyszczyk z marki Rimmel z kultowej serii Oh My Gloss. I zobaczcie, tak wyglądają takie błyszczyki, z których ja najczęściej korzystam. Jeden z nich to jest numer 160, który bardzo często polecam swoim klientkom. Jest to piękny, jasny odcień różu z subtelną, delikatną drobinką, która nie daje takiego chamskiego efektu, oraz jeden taki bardziej dla osób o jaśniejszych karnacjach, numer 130. Chłodniejszy beż, fajny do efektu takiego rozjaśnienia pomadki. Bardzo długotrwale nawilża, trzyma się świetnie, no i co najważniejsze, te błyszczyki są już wiele lat na rynku i tutaj wielki ukłon w stronę marki Rimmel, że tych błyszczyków od lat nie wycofuje i można te same kolory kupić co ileś lat temu, nadal są dostępne, także wielki, wielki szacun. Takich firm potrzebujemy więcej. Kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o moje propozycje, moich ulubieńców ostatnich miesięcy do takiego codziennego zastosowania. Dziękuję Wam za oglądanie do samego końca. Mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Wam tylko przypomnę o subskrypcji kanału i zostawieniu łapki w górę, jeśli oczywiście mogę Was o to prosić. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Hej!